Ten temat był, czy nie mogę? Czy to tylko do biskupa?
Ja mogę za chwilę powiedzieć, tylko...
No ja jestem dyskretna, bo ja w kancelarii pracuję.
Nie, mogę powiedzieć, bo to i tak jakby byłem przed chwilą tam.
Chociaż w jednym słówku, tak?
Nie, już, no w jednym słowie słowo pedofilia. A chodzi o to, że kiedy biskup Janiak był jeszcze w diecezji wrocławskiej, wtedy przeciwko Edwardowi P.
O. Mhm. O, tak, tak.
On tam wypłynęła sprawa i chodzi o to, że prawdopodobnie nie wszczęto postępowania we Wrocławiu.
Juliusz, nie Edward.
I tam on teraz rekolekcję niedawno prowadzi, pomimo tego, że był skazany właśnie prawomocnie.
To przepraszam. No i co? I chcecie rozdmuchać to, tak? A Pan Jezus co na to powie?
Ja jestem tylko żuczkiem, który nagrywa.
No wiem, Pan jest tylko pracownikiem. Pan ma misję do spełnienia przepiękną.
Ja mam pracę, tak.
Pan może powiedzieć, proszę kierownika czy dyrektora. Jedna siostrzyczka, taka zwykła, powiedziała mi, zostawmy to Panu Bogu.
Niezwykła, bo z kancelarii.
I widzi Pan, będzie Pan kiedyś niebo miał za to. I ten dyrektor też będzie miał niebo. No co zrobić, jak człowiek jest słaby? I ja jestem grzeszna, i Pan, i ten biskup też. No i co zrobić? Czy to trzeba rozdmuchiwać? Nie, bo on może już 100 razy żałował za te grzechy. Nie wiemy tego. No, ja tak bym radziła panu. Jest Wielki Post i pan może być apostołem wspaniałym. Powiedzieć, że jedna siostra powiedziała, czy możemy jednak tak zrobić, żeby to zostawić Panu Bogu. I nie rozdmuchiwać. Wie pan, jaką pan będzie miał zasługę w niebie kiedyś? Pan jest młodziutki, ale za 100 lat pan odejdzie kiedyś. I wtedy będzie niebo dla Pana otwarte szeroko.
Jak każdy.
Naprawdę, mówię to z całą świadomością.
Mhm.
Dobrze, że Pan na mnie trafił. Co z tego, że biskup Panu odpowie, bo może pod presją być, może być, nie wiem, nie wiem. Ja się nie boję ludzi. Ja się boję tylko grzechu, żeby nie z Panem Bogiem nie zerwać. Ja się ludzi żadnych nie boję. I proszę Pana, i co z tego, że biskup odpowie i Pan będzie miał smutek w sercu, że taki i taki powyciągaliście, tak?
Mhm.
Może da się temu przekonać. Tylko gdyby Pan miał stracić pracę, no to już Pan Bóg będzie interweniował. Ja gwarantuję Panu, że Pan pracy nie straci. Że Pan będzie miał za to niebo otwarte kiedyś. I może ten dyrektor też, ten kierownik, tak?
Mhm.
Że Pan to zostawi, spraw brudnych nie rozdmucha i naprawdę Pan zobaczy po dzisiejszym dniu, jak Pan Bóg będzie Panu błogosławił. Nawet nie wiemy jak i co. No, warto. Z mojej strony, z mojego punktu widzenia warto. Ja wiem, że pan jest narażony, tak? Bo to jest sprawa poważna. Ale jak pan zwali wszystko na mnie, ponieważ ja się ludzi nie boję w ogóle, może pan wszystko na mnie zwalić, tak?
Mhm.
A jeśli dyrektor pana powtórzy jeszcze raz ponownie, jedź mimo wszystko, to wtedy pan musi być posłuszny.
Próbę, prawda? Podjąć próbę.
Dobrze, a co panu grozi, jeśli pan nie usłucha moich słów,
Wyrzuty sumienia.
że pan dobro uczynił?
A to Bóg oceni, co jest dobrem, a co nie.
Słucham?
Nie, nie, proszę pana.
Nie, Bóg nie ocenia? Myślałem, że to Bóg ocenia na sądzie ostatecznym.
Nie. My mamy sumienie i wiemy, co jest dobre. Bo widzi pan, jeśli pan teraz, bo pan chce się dostać do tego człowieka, który brzydko postępował, tak?
Ja nie wiem, czy brzydko, a może to jest nieprawda, może trzeba tylko sprostować.
Aha, bo pan jedzie w celu weryfikacji tego, tak?
Tak, no, a być może ksiądz biskup ma jakąś inną wersję tego, co się wydarzyło i może warto, dlatego, żeby materiał był obiektywny, to też chodzi o to, żeby...
A ja myślałam, że pan jest zdecydowanie nastawiony na to, że to się stało.
To ja mam neutralne podejście, ja tu chcę poznać prawdę, co jest i dać możliwość przede wszystkim wypowiedzenia się.
I ten dyrektor, kierownik, pański szef też tak powiedział? Jedź, poznaj prawdę?
Znaczy zadać dwa konkretne pytania, no i mam dwa konkretne pytania i je zadam.
No dobrze, no to wracamy do punktu wyjścia, bo jeżeli to się stało, wiem, jeżeli to się stało, to biskup, nie chcąc kłamać, rozumiem.
Ja mam pytania, ja nie mam tezy, ja mam pytania. Mhm. Będzie unikać, no ale unikanie też chyba nie jest dobrym rozwiązaniem.
No jest pan w trudnej sytuacji, w trudnej, ale ja bym mimo wszystko postawiła, nie, ja bym postawiła wszystko na Pana Boga i bym ominęła.
Myślę, że ksiądz biskup jest w gorszej.
Naprawdę, naprawdę. Ja bym tak zrobiła, gdzie.
Ksiądz winien iść pod osąd Kościoła i kościelnego sądu. Bo tak kazała katolicka wiara, budować takie instytucje, łącznie z więzieniami dla księży. Bo mimo wszystko ten, który tej zbrodni się dokonał, to jest ksiądz, jest wyświęcony. I w związku z czym karanie jego nie idzie na linii, to taki sam śmiertelnik jak ja, bo tak myśli liberał, nigdy nie katolik. Nie jesteśmy równi wobec prawa. W związku z tym karanie człowieka nie może narażać, zagrażać, uderzać w instytucję ziemską. A taki sposób traktowania i potraktowania tych kapłanów i każdych innych uderza w Kościół. Żebyś po tej stronie nie stanął nigdy. Tu nie chodzi o to, że ksiądz, który się dopuścił takiego czynu, on powinien być inaczej sądzony w znaczeniu ponieść lżejszą karę i po znajomości. Nie! Ale nie ma prawa go właśnie osądzać ktoś, kto jest bez święceń. Jak powiesz dzisiaj, że ksiądz pedofil nie powinien być sądzony przez państwowy sąd, no to już jesteś wrogiem społeczeństwa. Nie powinien był być. Wręcz nie wolno, żeby był.